Także i oczywiście witajcie, jestem M W D J, to jest kolejny materiał na moim kanale. A dzisiaj jest naprawdę grubo, grubo, lecimy, lecimy, ponieważ zbudowałem dla was składzik, który powstał dzięki temu komentarzowi, który właśnie teraz możecie zobaczyć na ekranie. Czy to mój widz albo użytkownik poprosił mnie o zbudowanie składu do czternastu milionów coinsów. Nie przesłyszeliście się, do czternastu milionów coinsów, więc to jest naprawdę potężny składzik. I do tego potężni zawodnicy, poszczególni zawodnicy, którzy będą się tam znajdowali, bo oczywiście ten użytkownik albo widz, bo nie wiem, czy jest, tak jak powiedziałem, nie wiem, czy jest subskrybuje, czy nie, em, poprosił mnie o zbudowanie składu z Ronaldo Toty, y, Tchouaménim w wersji Future Stars, Ferdinandem Optimus i Puskasem w wersji dziewięćdziesiąt cztery. I to chyba wszyscy, tak mi się wydaje, tak? Tak? A, i Mbappe Headliners, no. Co to jest ten Mbappe Headliners? Nie, to jest jakaś płotka w każdym bądź razie. Jeżeli to ty. Jeżeli to ty chcesz, żebym to zbudował składzik, no to na dole w komentarzu napisz wiadomość z budżetem, zawodnikami niewymiennymi oraz platformą, na jakiej grasz. No i co? Lecimy z tym odcinkiem. No i cóż, fail faila pogania na moim kanale. Dosyć często się to u mnie zdarza i sytuacja jest taka, że nagrałem to po raz drugi, ponieważ za pierwszym razem po nagraniu wstępu zapomniałem przełączyć sceny, w związku z czym gadałem tak naprawdę sam do siebie i nie wiedzielibyście całego obrazu i uznałem, że no trzeba po prostu nagrać drugi raz. No i cóż, jeżeli chodzi o formację w samej grze, to najlepsza będzie, to znaczy w samej grze, do budowania tego składu najlepsza będzie cztery dwa dwa dwa, ponieważ to właśnie ci zawodnicy tutaj będą się najlepiej odnajdowali. Żeby umieścić ich wszystkich w jednym zespole, na pełnym zgraniu trzeba było umieścić, trzeba było użyć właśnie formacji cztery dwa dwa dwa, ewentualnie cztery dwa trzy jeden, ale do cztery dwa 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 jak najbardziej można też się przyzwyczaić. W każdym bądź razie, zaczynamy. No i cóż, na obronie jest Rio Ferdinand. Jeśli chodzi o tego zawodnika, to naprawdę niesamowity zawodnik, ponieważ na osiemdziesiąt pięć tempa, dziewięćdziesiąt trzy gry defensywy, osiemdziesiąt osiem fizyki. Tak naprawdę, no chyba cień styl gry, cień jest dla niego najbardziej odpowiednią opcją, ponieważ trzeba mu podbić to tempo, żeby było jak najwyższe. No i myślę, że no nie wiem, czy do końca gry, ale przez jakiś czas jak na pewno, na pewno da radę. Oczywiście w wersji niewymiennej, tak jak wcześniej powiedziałem, że ten zawodnik się tutaj znajdzie. E, jedynym jego widocznym minusem jest tak naprawdę przeciętny dribbling, czyli sześćdziesiąt dwa zwinności, sześćdziesiąt równowagi. To nie jest naj-, najlepszy rezultat i patrząc na to, że teraz ci środkowi obrońcy są naprawdę dopakowani umiejętnościami, to Rio Ferdinand niestety może już powoli nie, nie być aż takim O P zawodnikiem, tak jak był w poprzednich latach. Bo w poprzednich latach był naprawdę zawodnikiem, który do końca gry mógł grać właśnie na środku obrony, no a teraz tak raczej nie będzie. W każdym bądź razie, przechodzimy dalej i kolejnym zawodnikiem jest Tchouaméni. Jeżeli chodzi o tego zawodnika, naprawdę niesamowita karta Team of the Season. Co prawda nie aż tak niesamowita jak jego partnerzy z pomocy, czyli tacy jak Jude Bellingham, Ryan Gravenberch, chociażby Pedri, bo oni są, to jest topka, po prostu topka środkowych pomocników, nie ikon, najlepsi środkowi pomocnicy nie licząc ikon. No a Tchouaméni jest czwartym z tych najlepszych, czyli no najgorsze, najgorsze miejsce dla sportowca. W każdym bądź razie, no on, tak jakby, on, on może zrobić wszystko w defensywie, ale w ofensywie czasami może zabraknąć mu niektórych umiejętności i przede wszystkim, e, no też takiej, takiej czystej właśnie ofensywnej, o, czystego ofensywnego skilla. No ale patrząc na wszystkie jego statystyki, nie ma się co dziwić, że ta karta kosztuje tyle, ponieważ dziewięćdziesiąt sześć wytrzymałości, dziewięćdziesiąt trzy siły, dziewięćdziesiąt agresji, osiemdziesiąt sześć zwinności, osiemdziesiąt dwa równowagi, to jest naprawdę bardzo fajny wynik jak na defensywnego pomocnika. No i ta karta również w wersji niemiennej się tutaj znajduje.
Kolejnym graczem jest, czekajcie, można zobaczyć na ściągę, jest... A nie, nie tutaj się znajduje, kurde. Bym zdradził wam kolejnego gracza, ale nie. Na, na, początku, e, na początku zawodników niemiennych umieszczamy w tym zespole Mbappito, czyli wersja dziewięćdziesiąt pięć. Naprawdę niesamowita jest to karta. Blisko, ona jest naj, najbliżej z wszystkich kart do karty Team of the Season, Team of the Year, bo kiedy wejdzie jako karta Team of the Season, będzie najprawdopodobniej lepsza niż karta Toty. No a o tym się przekonamy. W każdym razie dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, dziewięćdziesiąt dwa strzałów, osiemdziesiąt osiem podań, dziewięćdziesiąt sześć driblingu. Wow, naprawdę wow, dziewięćdziesiąt sześć zwinności, osiemdziesiąt siedem równowagi, dziewięćdziesiąt siedem wykończenia, dziewięćdziesiąt siły strzału. To wygląda naprawdę przekozacko, dziewięćdziesiąt sześć wytrzymałości, więc to też jest bardzo fajny wynik, który pozwala mu być jednym z lepszych napastników, o ile nie najlepszym napastnikiem w całej grze. No może z tym najlepszym przesadziłem, bo wiadomo, jest karta Toty Cristiano Ronaldo, jest Ronaldo Nazario w swojej wersji Medium, Prime oraz Optimus. I Kylian Mbappe, ale w, w każdym razie Kylian Mbappe w tej topce się znajduje. No i można nim zagrać na, na S P O, z tym, że na S P O troszeczkę by się według mnie marnował z, tym, z tymi statystykami. Szpica ewentualnie no, w tym składzie, tak jak w przypadku tak dopakowanego składu będzie to skrzydło. Kolejnym zawodnikiem jest e, chyba ostatni zawodnik w tym zespole, czyli Ferenc Puskas. Nie, przepraszam was. Będzie przedostatni zawodnik w tym zespole, Ferenc Puskas. No naprawdę jest to niesamowita karta. Szkoda, że nie ma dziewięćdziesiąt dziewięć strzałów, tak jak w poprzedniej FIFA, ale coś za coś, bo przynajmniej pięć gwiazdek sztuczek, cztery słabsze nogi, to wygląda naprawdę niesamowicie. No i czego chcieć więcej tego karty? Może troszeczkę więcej tempa, gdybym miał, gdybym miał tak dziewięćdziesiąt sześć, no też w ogóle by naprawdę było karta idealna, napastnik kompletny. A i tak można powiedzieć, że on jest napastnikiem kompletnym, z tym, że no te główki u niego nie są na najlepszym poziomie. Ale za to masz dziewięćdziesiąt siedem zwinności, dziewięćdziesiąt osiem równowagi, dziewięćdziesiąt dziewięć wykończenia, dziewięćdziesiąt siedem siły strzału, to wygląda naprawdę przekozacko. I tak jak wcześniej wspomniałem, pięć gwiazdek sztuczek, cztery słabsze nogi, to robi naprawdę bardzo dużą robotę. I przede wszystkim już nie będzie, nie będzie takiej obawy, jeżeli by się strzelało Puskasem ze swojej gorszej prawej nogi, kiedy miał trzy gwiazdki na tych swoich poprzednich wersjach, to teraz będzie miał cztery. Może to nie jest właśnie ten max, czyli te pięć gwiazdek, ale tak cztery to jest wystarczający wynik, żeby siać czy zamęt w obronie rywali. No i ostatnim zawodnikiem niewymiennym w tym zespole jest C R siedem Cristiano Ronaldo w wersji, swojej wersji Team of the Year. Naprawdę wow, naprawdę wow. Kosztuje niemalże dziesięć milionów coinsów w tym momencie. Naprawdę dosyć... Aha, bo nie zaznaczyłem, dobra, nie zaznaczyłem Puskasza. Tak, tak się zdziwiłem, bo właśnie to było niemożliwe, że on kosztuje dziesięć milionów coinsów, dlatego on kosztuje około czterech milionów na wszystkich tych platformach, z wyjątkiem P C, bo tam cztery siedemset, ale i tak to jest naprawdę niesamowita karta. Bardzo podobny do Puskasa, jeżeli chodzi o statystyki, ale no Puskasem nie jest, bo jest zdecydowanie wyższy, jest silniejszy, e, lepszy, jeżeli chodzi o właściwie nie wiem jaki aspekt gry, bo Puskas ma bardzo podobne strzały. Cristiano Ronaldo w czym odstaje, to zdecydowanie ta równowaga oceniona tylko na, na osiemdziesiąt i dziewięćdziesiąt trzy zwinności. Ale tak, jeżeli chodzi o statystyki fizyczne, to dziewięćdziesiąt cztery wytrzymałości, dziewięćdziesiąt pięć siły, dziewięćdziesiąt dziewięć skoczności, dziewięćdziesiąt dziewięć główek. Naprawdę, no i dla niego sobie polecam styl gry, koniecznie styl gry, yy, nie chciał być myśliwy, ale nie, nie myśliwy, to będzie motorniczy, który podmienił tempo podania oraz dribbling, wiem, że albo ewentualnie nawet katalizator, żeby podnieść mu to tempo do maksa, a to już w zależności od waszych preferencji, bo strzał raczej nie, nie opłaca się mu podbijać tymi Z tym stylem gry myśliwy. No cóż, jeżeli chodzi o bramkarza, umieścimy tutaj Prime, Optimus Prime i Yashina. Jeżeli chodzi o tego zawodnika, nie wiem, czy to jest ta jego wersja z czapeczką. Na pewno i czapeczka ma jego wersja Prime, ale czy ta wersja Optimus ma tą czapeczkę, no o tym trzeba się przekonać grając nim, bo ani ani razu nie grałem. Tak naprawdę chyba miałem nim przyjemność zagrać tylko w drafcie, ale tak ogólnie dla mnie w serduszku Mike Maignan i jeżeli nie miałbym takiego budżetu, jeżeli nie musiałbym umieścić tylu zawodników, no nie, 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 miał, nie byłoby takiego budżetu, to zdecydowanie ten zawodnik by się nie, no, nie znalazł w tym zespole. Tutaj niby na Xboxie nie ma go na rynku, ale on kosztuje około milion osiemset tysięcy monet, coś takiego, tak więc no, trzeba to wliczyć w koszta. No ale cóż, na prawej obronie mamy Cafu. Jeżeli chodzi o tego zawodnika, naprawdę jest to świetny gracz, ponieważ przede wszystkim dziewięćdziesiąt cztery tempa, dziewięćdziesiąt trzy gry defensywy, osiemdziesiąt osiem fizyki, dziewięćdziesiąt jeden driblingu. Tak naprawdę jedynym jego minusem jest ta zwinność, czyli siedemdziesiąt dziewięć. Ja bym go widział na środku obrony. Gdyby to była FIFA dwadzieścia, to byłby FIFA dwadzieścia jeden, to byłby naprawdę niesamowity środkowy obrońca, ale na szczęście to nie jest FIFA dwadzieścia jeden, tutaj się nie gra środkowymi bocznymi obrońcami na środku obrony. dziewięćdziesiąt siedem wytrzymałości, osiemdziesiąt osiem siły. Tak naprawdę się zastanawiam, czy ten Hakimi będzie lepszy od niego. No właśnie, to jest pytanie, czy Hakimi będzie lepszy od niego? Otóż chyba nie, bo Hakimi ma chyba gorsze troszeczkę podania, ogólnie lepsze strzały. No, ale ciężko jest powiedzieć, tutaj rywalizacja pomiędzy tymi zawodnikami będzie naprawdę zacięta o lepszego prawego obrońcę. Jeżeli chodzi o kolejnego lewego środkowego obrońcę, mamy tutaj Maldiniego, Paolo Maldini, czyli zawodnik kosztujący naprawdę krocie osiemdziesiąt siedem tempa, dziewięćdziesiąt osiem gry, gry defensywy, osiemdziesiąt pięć fizyki. Ta fizyka nie stoi na najwyższym poziomie jak na taką kartę, jak na takiego zawodnika, ponieważ kiedy zobaczymy sobie na to, no to ma tylko osiemdziesiąt agresji, osiemdziesiąt siedem siły, osiemdziesiąt cztery wytrzymałości. Ale za to główki naprawdę bardzo fajnie ocenione, do tego osiemdziesiąt sześć przyspieszenia, osiemdziesiąt siedem szybkości biegu. I ten zawodnik będzie najprawdopodobniej, najprawdopodobniej do końca gry jednym z lepszych środkowych obrońców, jednym z lepszych wyborów na środek obrony. No i też nie ma się co dziwić, że kosztuje takie pieniądze, bo nim bardzo dużo rozegrałem w FIFA dziewiętnaście, gdzie miał nawet identyczne zdjęcie i chyba identyczne statystyki na tej karcie miał w FIFA dziewiętnaście, gdzie te, te, gdzie te Optimusy wchodziły do gry. No ale i tak Paolo Maldini jest naprawdę niesamowity. I jednym z najlepszych lewych obrońców jest João Cancelo. Jeżeli chodzi o tego zawodnika, naprawdę bardzo, bardzo fajna karta, ponieważ ma pięć razy słabsze nogi. E, niby jest prawonożny, ale tak jak powiedziałem, słabszą nogę ma ocenioną na maksa. dziewięćdziesiąt pięć tempa, osiemdziesiąt pięć strzałów. Ogólnie, co ja będę czytał te, te statystyki, jest w gangu Gullita, wszystkie statystyki ocenione powyżej osiemdziesięciu pięciu. Do tego naprawdę bardzo fajna sylwetka w samej grze, co prawda nie pozwalająca mu wygrywać aż tyle starć fizycznych, bo ma tylko osiemdziesiąt siły. Więc jak na taką kartę trzeba powiedzieć sobie, że to jest tylko osiemdziesiąt siły, ale ma dziewięćdziesiąt zwinności, osiemdziesiąt sześć równowagi, bardzo fajne tempo, wszystkie statystyki naprawdę bardzo, bardzo fajnie ocenione, do tego strzały nawet na akceptowalnym poziomie, ponieważ ma aż dziewięćdziesiąt sześć sił, strzału, osiemdziesiąt jeden wykończenia. On ogólnie, gdyby był w gorszym składzie, to można by było pomyśleć, że, pomyśleć, żeby umieścić go jako środkowy pomocnik, ale tutaj na lewej obronie raczej będzie się odnajdował jak rybka w wodzie.
Kolejnym zawodnikiem jest Zinedine Zidane, popularny Zidou, Zizou. Jeśli chodzi o tego zawodnika, zobaczcie na tą kartę, osiemdziesiąt sześć tempa, dziewięćdziesiąt osiem driblingu. Wybrałem tego zawodnika tutaj w tej wersji, ponieważ no chciałem się tutaj jeszcze Patricka Vieira, Ruda Gullita, Gullita, z tym, że no, na, nawet z takim budżetem Ruud Gullit byłby nieosiągalny, ale Zinedine Zidane z tą kartą wyleciał jak no, z buta po prostu do tej gry, bo ma dziewięćdziesiąt trzy zwinności, osiemdziesiąt osiem równowagi. To jest bodajże to jest naprawdę spory upgrade względem jego poprzednich wersji, gdzie ta zwinność i równowaga nie były najwyższe. Przede wszystkim upgrade poprzedni-, z poprzedniego roku, gdzie to no, jego karta nigdy nie swin-, nie słynęła z jakiejś super mega zwinności i równowagi, ale dzięki temu stał się dużo droższy, dużo bardziej użyteczny i przez to naprawdę znajduje się tutaj ten zawodnik w tym zespole. Umieściłem go tutaj, ponieważ no, ma pięć na pięć gwiazdek, potrafi się odnaleźć w ofensywie, w defensywie, więc że może w gorszych składach byłby wykorzystywany jako bardziej środkowy pomocnik ofensywny, nawet czasami napastnik. No ale tutaj w tym składzie będzie on występował u boku Tchouaméniego jako defensywny pomocnik w formacji cztery cztery dwa, bo w formacji cztery cztery dwa właśnie najważniejsze jest to, żeby zawodnicy byli wszechstronni i to naprawdę bardzo, bardzo się liczy. Tchouaméni co prawda niby w gangu Gullita, ale on w ofensywie aż tak dużo nie pokaże, a Zidane potrafi zagrać i w ofensywie, i w defensywie, wiadomo, w defensywie troszeczkę gorszy, ale do tych zadań typowo obronnych jest właśnie tutaj Tchouaméni. I ostatnim dopełnieniem tego zespołu, w tym przypadku trzeba powiedzieć, że to będzie dopełnienie, jest Neymar, ponieważ to będzie chyba najsłabsze ogniwo, jeżeli chodzi o atak, ponieważ no, jego siła strzału jest wiadomo, wiadomo, że ta siła strzału u Neymara zawsze była mankamentem, ponieważ ma ją ocenioną bodajże na osiemdziesiąt trzy, tak jest, osiemdziesiąt trzy si-, e, siły strzału, osiemdziesiąt osiem wykończenia. Ogólnie naprawdę bardzo, bardzo fajna karta, ja do niego polecam styl gry myśliwy. Wiem, że to tempo niby nie jest, nie będzie aż tak dobrze wykorzystywane, e, no i będzie to troszeczkę marnowanie stylu gry, ale czemu podbić tą siłę strzału, żeby była jak najwyższa. Ewentualnie Jastrząb, ewentualnie Jastrząb też wchodzi w grę, ale ja najbardziej polecam dla niego myśliwy. No i cóż, tak się prezentuje składzik, jeżeli chodzi o formację w samej grze. Ja najbardziej polecam grać w formacji cztery cztery dwa w tym przypadku, bo z odpowiednimi wytycznymi naprawdę idzie coś ugrać tym składem, przede wszystkim jeżeli nie ma się skilla. E, cóż, Neymar na lewym, Mbappe na prawym, Puszkarz z Ronaldo na napadzie. Myślę, że tak będzie lepiej, chociaż też w zależności od waszych preferencji. E, ponieważ no, obaj mają pięć na cztery, więc tutaj ciężko jest powiedzieć, jak to ich ustawić, ale i tak myślę, że to będzie naprawdę bardzo fajnie wyglądało. E, Jeżeli chodzi o Mbappe z Neymarem na skrzydłach, przede wszystkim pięć gwiazdek sztuczek, to również będzie robiło robotę. Ogólnie cały napad ma pięć gwiazdek sztuczek, to jest niesamowite, że wszyscy mają, ci zawodnicy mają pięć gwiazdek sztuczek, co dla mnie byłoby nie lada gratką zagrać takim zespołem, bo jak wiecie, ja bardzo lubię skillować. No ale cóż, no tak się prezentuje zespół, druga formacja. Do tego zespołu to myślę, że również mogłoby być cztery dwa dwa dwa. E, zaraz wam pokażę, jakby to wyglądało. I cztery dwa trzy jeden. cztery dwa trzy jeden by wyglądało, wyglądało następująco. Cristiano Ronaldo na szpicy, Neymar prawe skrzydło, Mbappe pra-, e, Neymar lewe skrzydło, Mbappe prawe, Puszkarz S P O, Tchouaméni z Zidanem jako S P D.
No i ostatnia formacja na zespole, mogłem właściwie ją pokazać na samym początku, zaraz po, po zaprezentowaniu wam całego zespołu. Będzie to formacja cztery dwa dwa dwa, chociaż ona w tym roku nie jest aż tak bardzo O P, nie jest aż tak bardzo O P, nie wiem, z czego to wynika. No głównie ze zmieniono, troszeczkę zmienionego silnika gry, no ale i tak ja nią bardzo lubiłem w FIFA dwadzieścia jeden pogrywać, a tutaj zobaczymy. No mam nadzieję, że na składzie będzie się grało bardzo dobrze, bo mi się naprawdę bardzo fajnie budowało ten zespół i fajnie jest popatrzeć na taki skład. Jeżeli ja bym trafił na taki zespół, to oczywiście <laughs> włączyłbym sto procent i chciałbym wygrać ten mecz. No ale cóż, na dzisiaj to było tyle. Do zobaczenia wkrótce i standardowo oczywiście strzałeczka. Trzymajcie się.